A team Lufa nakręcony. Ależ dobrze to zagrał Jakub, jakże to pomyślał idealnie. W dodatku no to nie są korty na zewnątrz, to nie jest lato, tu trzeba się odpowiednio dogrzać. Ależ to była Duże brawa teraz dla Bartosza Argasińskiego. Dzierżoniów. I trafił w sam narożnik.
15. Kryją taśmę, teraz blisko taśmy grają w dwójkę Piotr z Krzysztofem. Jak to się zakończy? A, Radek Jonczyk. No dzisiaj naprawdę fantastycznie tutaj trzyma tą. Piotr Makowski rozpoczyna. Solidny serwis, Piotr z tego słynie. Mamy już pierwsze spięcie przy siatce, od razu szalone emocje. Kapitalna wymiana już na początek w pierwszej piłce. Ależ się zadziało już w pierwszym, proszę Państwa, pierwsza.
Ale pięknie to zrobił. No jest teraz w transie, absolutnie. Ho, ho, ale akcja. Tak brzmi wynik z ich perspektywy. Och, co za wymiana teraz, bardzo dziwna. Coś niewiarygodnego, zagrał idealną piłkę między dwóch w tym momencie.